Cześć, ja jestem Dev Kacper i witam was w specjalu z okazji dziesięciu tysięcy subów. Ponieważ z tej okazji postanowiłem wezwać wszystkich widzów do oktagonu, aby wywołać najpotężniejszego z nich. Jednak trzeba było to w jakiś sposób zorganizować, więc w żadnym wypadku, nie kopiując od innych twórców, postanowiłem, że stworzę wielką symulację, w której widzowie, czyli boty z nikami widzów, ale załóżmy, że widzowie, będą walczyli na wielkiej arenie o tytuł najlepszego z nich. I sto złotych dla wygranego i pięćdziesiąt dla drugiego i trzeciego miejsca, ale to już tak swoją drogą. Jednak nie chciałem iść na łatwiznę i zrobić dokładnie tego samego, co inni Jupiterzy. I tutaj postanowiłem, że dodam coś, co sprawi, że ta moja bitwa widzów będzie tą najlepszą. Jednak co to dokładnie było, to dowiecie się w dalszej części filmu, więc warto oglądać do samego końca. I przejdźmy teraz do tego, jak wyglądał cały proces stworzenia tej wielkiej bitwy i na koniec zobaczymy cały finalny efekt i ostateczną bitwę. I na początku utworzyłem scenę, na którą wrzuciłem ogromną białą podłogę, kamerę, którą mogłem sobie tam latać po mapie i sporo zielonych ludków w kształcie kostki, którym wrzuciłem proste A I, które chodziło sobie po prostu w losowe miejsca, więc tutaj nie było jeszcze nic zbyt skomplikowanego. Kolejnym krokiem było wyświetlanie nad widzami takiej tabeli z aktualnymi ich statystykami, ale jako że nie mogłem tak po prostu nad każdym wyświetlać tablicy z napisami, ponieważ powodowało to ogromne lagi i spadki F P S ów przez to, jak wiele tych napisów było wyświetlanych, to zrobiłem tak, że tabela z tymi danymi pojawia się, jak dopiero podlecimy do tego gościa. I tutaj zacząłem myśleć, co by dodać do tej bitwy, żeby nie powielać tego, co zrobili inni twórcy, więc dodałem każdemu widzowi level, który później miał dawać mu różne statystyki przydatne do przetrwania i walki. Kolejna rzecz, którą dodałem, była naparzanka tych wszystkich widzów, więc mieli już opcję szukania oponenta, potem full atak i bieg przed siebie. I kiedy pokonali takiego oponenta, zadali mu trochę obrażeń, to mieli możliwość ekspienia walcząc z przeciwnikami, co na ten moment dawało im trochę H P, jeżeli zdobyli nowy level. Trzeba było jednak w tym momencie zamienić te kostki na coś ciekawszego, więc w tym momencie kostki przetransformowane zostały w kapsułki i dodałem trochę prostych elementów na mapę, żeby zobaczyć, jak w ogóle to A I zachowa się, jeżeli będą jakieś przeszkody na takiej mapie. Potem trzeba było to wszystko jakoś poprawić wizualnie, żeby to jakoś się prezentowało, więc zmieniłem po prostu wszystko. Kapsułki zmieniłem na prostszy kształt, dodałem im ciemne okularki, żeby każdy z nich wyglądał jak kozak. Dodałem im też pałki, które miały animację, żeby mieli prawdziwy set widza Dev Kacpra. Zmieniłem też trochę mapę, żeby to wszystko wyglądało delikatnie ciekawiej, czyli na przykład dodałem ściany, kolor podłogi i kilka Mniejszych przeszkód. Dodałem też licznik aktualnej liczby walczących, żeby łatwiej było śledzić, na jakim etapie tej bitwy jesteśmy. Później dodałem też strefę jak w Fortnite, która zadawała obrażenia, żeby zmusić tam po jakimś czasie wszystkich walczących do pójścia na środek, a nie chowania się jak nuby w kącie mapy, więc była strefa, ale na samej mapie było dosyć pusto, więc dodałem przy okazji sporo drzew i innych dekoracji, żeby ci wszyscy widzowie nie mieli za łatwo w dotarciu na środek bitki. Pamiętacie, jak mówiłem o tych kijkach, które dałem każdemu do walki? Teraz każdy zaczyna z gołymi pięściami, a itemki respią się tam w określonym czasie na mapie. Dodałem więc kilka pancerzy, takich jak różne sety V R. Nie wiem, dlaczego miałyby kogoś chronić, ale załóżmy, że jest to realistyczne i powinny im dawać H P i armor. Ale też dodałem tarcze, które dawały oczywiście armor i H P tak samo jak sety V R. No ale arsenał nie mógł się kończyć na samych itemkach obronnych, no bo gdzie? Same itemki obronne. Dodałem też później bronie, na przykład takie jak znany każdemu baseball, rurka do bicia oponenta, czy deska wyrwana z szopy sąsiada i różne mieczyki, a także rękawice jak Mike Tyson do klepania oponenta. Też dodałem jabłka, które mogli sobie zjeść po bitce, żeby podładować trochę H P. Ale pomyślałem, że skoro mamy jedzenie, które ładuje H P, to dodam też takie itemki, które dają expa, żeby zwiększyć poziomy trochę u tych walczących, którzy postanowią pozbierać sobie itemki. Przedostatnią rzeczą były statystyki na tablicy pod nickiem i H P, żeby łatwiej było oszacować moc danego widza. Level zwiększał teraz też pancerz, H P, obrażenia i regenerację zdrowia, co było wyświetlane na tych statystykach. Na sam koniec sobie to zostawiłem, ale musiałem w jakiś sposób zebrać niki wszystkich widzów, więc jako że na moim Discordzie mam dostęp do wszystkich ników widzów, których jest aż tysiąc pięćset, to uznałem, że w jakiś sposób zgarnę wszystkie niki i zrespię widzów z tymi nikami. Miałem zagwozdkę, jak teraz te wszystkie niki zapisać do pliku, bo niezbyt byłem <laughs> chętny je ręcznie przepisywać, więc napisałem prostego bota na Discorda, który zebrał mi wszystkie niki i wypisał do pliku tekstowego, dzięki czemu mogłem sobie wszystko bez problemu wrzucić do silnika. I rozpoczynamy po wielkim <laughs> logu Unity walkę widzów. Wszyscy się na siebie rzucili, jak widać czerwono na ekranie, pomiędzy drzewami się tutaj leją. Nawet czwórka jest tutaj, Sergio, Boras i Remzi. Dobra, szukamy jakiejś grupki w sumie, bo tak ciekawie będzie zobaczyć, jak się większa grupka bije. Tutaj widzę, że jest trójka. Pierwsze itemki się też respią, co ciekawe. Dobra, tu jest trzech. Jerzyk, Hakler i Kumalala.
Okej, Hakler pokonał tego. Teraz będą się bić. No dobra. Ryku. Pokonał chyba Igorro, jeżeli dobrze widziałem. Tutaj mamy Jaltucha i Dyziek dwa, Foxana Foxy, Secret Aqua i Fire Elementale. Okej, dobra. Tutaj też się biją. Zobaczymy w sumie na środek. Pierwszy jest teraz Vero, Michu, Pablo i Dominik P czternaście. Zobaczymy, jak sobie poradzą. X Michał. Nie, to pierwszy jest Michu, nie X Michał. Ciekawe, ale w sumie sporo tych Michałów, bo pewnie Michu to też jest Michał. Zielony trzy dziewięć sześć. Pral Lecho sześć sześć sześć. Michu, o, on jest pierwszy. Ma dziesiąty level, czyli sporą przewagę, bo z tego co widzę, to Antek ma ósmy, więc teraz jak Michu pokona, to już będzie miał jedenaście, czyli trzy levely przewagi nad poprzednikiem. A, ale teraz widzę, że Kapral się wbił do topki, który też gdzieś tutaj był. O, jest tutaj Kapral. On ma też dosyć wysoki level, więc oni by mogli mieć wyrównaną bitwę. Tylko że on ma bardzo mocny miecz. sto trzydzieści pięć obrażeń, a Kapral ma ile? Kapral gdzieś zaginął. Nadal jest w topce? Jest, jest. O, tutaj jest Kapral. On ma dziewięćdziesiąt pięć, a Michu ma sto trzydzieści pięć. Więc no, jeżeli oni się spotkają, a widzę, że się spotkali, to będzie wielka bitwa. Oni mogli długo przetrwać, ale no teraz walczą o topkę. Michu wygrał. Tutaj też widzę, że kolejna bitwa. Michu widzę, że bardzo chce zdominować to pierwsze miejsce. On chce wbić wysoki level i po prostu tutaj wszystkich, którzy przyjdą, pokonywać. Dobra, on teraz sobie pokona. Chyba powinien dostać tyle expa, żeby level mieć, chociaż nie jestem pewien. Oho, Vero się tutaj dołączył. Vero zobaczył okazję i chyba skorzysta. I wygrał Vero. Pokonał właśnie w tym momencie. O ja. Tego się nie spodziewałem. Nie widziałem tutaj wcześniej Vero, więc nie wiedziałem, że on będzie tak, tak mocny. Ale on przyszedł z mocnym mieczem i wygrał. Dobra, kto tutaj się bije? Mysz, Ty i Wiruwi. Dobra, Vero, Antek, Kazuyako i Console Lock Unnamed. Mają teraz dosyć wysokie levele. Trzech ma aż trzynasty i dwóch dziewiąty. Dobra, tutaj Mati S i Zielony się biją. Zielony jest też w topce, więc on tutaj może sobie fajnie poekspić, jeżeli pokona Matiego. A zakładam, że pokona, bo ma jednak te wyższe staty. Dobra, kto wygra, kto wygra? No i Zielony wygrał. To była po prostu formalna. Tutaj Vero widzę, że szuka przeciwników. Kupkon do niego podleciał, który ma też dobry miecz. Więc oni się teraz tutaj będą bić. Vero może na nim sporo expa dostać, więc to będzie dla niego sporo przewaga. Jeżeli on teraz pokona, no to już ma dziewięćset expa, więc niedługo będzie miał szesnasty level, co mu da kolejne statystyki, więc to już będzie naprawdę spora przewaga nad przeciwnikami, którzy mają na przykład taki dwunasty level, bo patrzcie, dwunasty level, dwadzieścia trzy armora z tarczą. Tutaj jest Vero, który ma dwadzieścia dwa armora, mimo że ma słabszy sprzęt na sobie. O, i zostało Widzów tylko. Więc teraz ciekawi mnie, jak to wyjdzie. Czy oni będą sobie tutaj latać i zbierać itemki, czy bardziej się zbiorą na środku i będą walczyć. Zobaczymy. Jak ktoś tam jeszcze w strefie został, to raczej przegra. Już nie widzę zbyt wielu osób w strefie. Chyba nie ma już nikogo w strefie. Dobra, co tutaj się dzieje? Jewo biegnie już sobie na środek powoli. Spaghetto Man. Tutaj Expi sobie tak w ciszy sobie stoi, zbiera jakieś itemki, gwiazdki, więc on tutaj ma potencjał, żeby wygrać. Ma jakiś tam potencjał takim sobie expieniem. Oni jednak tutaj mają faktycznie wyższy level, bo na przykład mister Polikowski ma aż dziewiętnasty level, gdzie Vero, który bardzo dużo walczył, nie ma aż takiego levela. I jeżeli pokona Robaka, to będzie miał jego miecz, który ma, mu da kolejną przewagę. Chociaż tutaj widzę, że Vero się dołącza, więc tutaj może być różnie. Kto pokona Robaka, ten raczej wygra. Kto go zdobędzie? Jewo zdobył. Ja myślałem, że to jest Vero, a to jest Jewo tutaj. Jewo teraz może zdobyć sporą przewagę tym. Uch, czternasty level, pokonał dwudziesty. No to nieźle. Teraz mam tutaj już szesnasty, więc on sobie dosyć szybko poexpi na tych itemkach. Tutaj widzę, że Spaghettoman ma level dziewiętnasty, więc faktycznie nie tracił czasu, tylko expił. Okej, teraz się biją. Obaj mają dwa tysiące H P. Już widzę, że cztery osoby zostały. Czego tutaj się czwórka bije już? Dobra, kto wygra tutaj i tutaj? Tutaj Vero jest na prowadzeniu, oni są kawałek od siebie, a tutaj wygrał Jewo. <laughs> Więc obaj mi się wcześniej pomylili. No i dobra, i zobaczymy, co z tego wyjdzie, bo oni są, jeden jest na środku, jeden jest tutaj bardziej na krawędzi, więc może być tak, że chwilę im zajmie, zanim oni siebie spotkają w ogóle. Oni będą mogli sobie zbierać teraz przedmioty i expić na tym i zobaczymy, kto na tym lepiej wyjdzie.
Two thousand years later.
O, widzę, że Vero podchodzi coraz bliżej, a Jewo się oddala w tym czasie. Może to chwilę jeszcze potrwać. Jestem ciekaw, jak to się rozwiąże.
Six and a half hours later.
Ale widzę, że jednak dalej są panowie dalej od siebie. Coś nie są zbyt chętni na ten pojedynek. Wolą chyba sobie tak bezpiecznie poekspić. Nie są nastawieni na szybką wygraną, tylko tak wolą sobie powoli, na spokojnie. Strefa już przeszła, to sobie tutaj posiedzimy.
One hour later.
Obaj są obok siebie. Zaraz przyjdzie do pojedynku, tylko z tego co widzę, coś nie mogą w siebie trafić jakby. Cały czas się w swoją stronę obracają. <laughs> O, jeden wylatuje za strefę i drugi. Wymieniają się tym. Wymieniają się spojrzeniami. Obaj wyfarmili aż siedemdziesiąty ósmy level i osiemdziesiąty piąty, więc tutaj jest jednak spora przewaga na stronę Jewo, który, przypomnijmy, że na początku był na straconej pozycji. Jednak tutaj osiem tysięcy osiemset i osiem tysięcy sto, więc siedemset zdrowia różnicy. Jednak przy ich obrażeniach to jest tak naprawdę jeden dobry strzał. Oni coraz bliżej. Mam nadzieję, że uda im się w końcu spotkać i że żaden nie będzie w strefie, bo jeżeli któryś będzie w strefie i zacznie walkę, to się nie, nie skończy za dobrze.
One eternity later.
Dobra, musicie mi uwierzyć na słowo, że kręcili się przez ostatnie dziesięć minut i nie chcą ze sobą walczyć. Uznam to za sojusz I po prostu <laughs> nagroda będzie podzielona na nich dwóch.